Cześć wszystkim, moi drodzy! W tej serii, w której porównujemy sobie ceny z różnymi innymi miejscami, nie spodziewałem się, że będę pokazywał wam, jak kształtują się ceny w zakładzie karnym. Udało mi się dotrzeć do takich informacji i są to informacje sprawdzone w stu procentach, podpisane przez naczelnika danego zakładu karnego. W dzisiejszym filmie, bo to jest pierwszy z serii, za niedługo pojawi się drugi, ale w tym dzisiejszym będziemy sprawdzali i analizowali, jak wyglądają ceny produktów spożywczych. Produktów spożywczych, które więźniowie mogą zakupić w kantynie. Więcej na razie nie będę mówił, zostańcie do samego końca, bo jest to naprawdę ciekawe. Zaczynamy. Natomiast w kantynie więziennej, ale też się tak zastanawiałem w sumie o ile. Na sam koniec, oczywiście moi drodzy, i tak jak wam przed chwilą powiedziałem, dzisiaj rozmawiamy o produktach spożywczych. Kantyny w zakładach karnych, dla tych, którzy nie wiedzą, wyglądają tak, że to jest taki ala sklepik. Jak mamy sklepik w szkole, na studiach, czy też w pracy, to właśnie tenże sklepik, kantyna obsługuje więźniów. I oni mogą najlepiej i najczęściej za pośrednictwem swoich rodzin, które przysyłają pieniądze lub nawet zakupują określone dobra, a skazaniec je odbiera. Albo jeżeli taki więzień zarobi swoją pracą, to również może sobie coś dokupić w takiej kantynie. No to bez zbędnego gadania, ja przygotowałem kilka produktów, które dzisiaj będziemy sprawdzali. Mam je tutaj, więc pozwólcie, że wyciągnę. Na sam pierwszy rzut bierzemy płatki. No ja na nie mówię po prostu cornflakes, no bo jak żeby inaczej. Lubella. I teraz co jest najważniejsze? Pokazuję wam na początku cenę, jaka kształtuje się na wolności, później w więzieniu, a na sam koniec będziemy pokazywali procentowo, o ile gdzie jest drożej. No ale to już chyba możecie się domyśleć. To na wolności za takie cornflakesy klasyczne musimy zapłacić osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast w kantynie więziennej za takie cornflakesy, no wiadomo, że jest drożej, to już chyba się, mam wrażenie, połapaliście. czternaście pięćdziesiąt. Tyle one kosztują i to wychodzi, że jest ponad sześćdziesiąt procent drożej niż tutaj na wolności, więc wypada tam nie iść. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Drogo! Jakoś drogą. Wydawało mi się, że trochę jednak to będzie, nie wiem, może z jedenaście złotych, ale czternaście pięćdziesiąt? No dużo. No dużo. Także, no, cornflakesy, nie mydło.
Aha, no i jeszcze jedna rzecz. Moi drodzy, jeżeli podoba wam się ten dzisiejszy film, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. To będzie obrazowało, czy chcecie w krótkim odstępie czasu drugą część. A druga część będzie dotyczyła mydło. Trzeba uważać. I inne produkty. Bardzo ciekawy film. Bardzo ciekawy. Łapkujemy. Były cornflakesy, no to do cornflakesów potrzebne jest oczywiście mliko. I mleko, moi drodzy, w więzieniu nie. Na początku na wolności trzy osiemdziesiąt osiem. W porządku cena. Naprawdę w porządku. W więziennej kantynie więźniowie muszą zapłacić za to mleko piątkę. Równo pięć złotych i to jest ponad dwadzieścia pięć procent drożej. Czyli razem i cornflakesy, i mleko. O, trochę to jest, trochę to jest, nie będziemy tego ukrywali. Jak na razie rzeczywiście w więźniu jest drożej. Jest drożej. Boże, niegdyś moje ulubione ciastka. Mam nadzieję, że tam, gdzie one są sprzedawane za droższe pieniądze, no nigdy nie będę musiał w swoim życiu ich kupować. Na wolności, moi drodzy, cztery złote i osiemnaście groszy za takie jeże my płacimy, a zakupy zostały zrobione w bardzo wielkim, olbrzymim hipermarkecie graficznym. Dla zorientowanych, bo myślę, że tam jest po prostu dosyć tanio. sześć złotych dla więźniów, czyli mamy tutaj czterdzieści ponad procent drożej. Widzimy, że poza oczywiście wszelkimi innymi rzeczami, to także takie produkty również wypadają gorzej. Dlatego trzeba uważać. Oj, trzeba. A skąd, moi drodzy, brałem dane? Bo pewnie się zastanawiacie, czy byłem, czy odwiedziłem, czy dowiedziałem się nie wiadomo z jakiego źródła. Nie. Tak naprawdę to jest taki dosyć, można powiedzieć, podstawowy internetowy research, gdzie wpisujemy i widzimy, więc są to naprawdę oficjalne z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku informacje. To nie jest tam z dwa tysiące piętnastego i te y, ceny się dosyć mocno zmieniły. Nie, one teraz obowiązują i praktycznie są obecne w tym momencie. Jest to zakład karny, ciekawe czy zgadniecie, na literę K. Ciekawe, czy ktoś zgadnie. No coś, co w więzieniu, moi drodzy, jest rzeczą bardzo istotną, a mianowicie saga. Saga, czyli herbata. No oczywiście tutaj została wzięta pod uwagę herbata owocowa, ale częściej wydaje mi się, że w zakładach karnych jest jednak herbata liściasta, tylko że ona nie była podana co to jest za marka, więc wolałem wziąć dokładnie tę, która była ściśle napisana. A saga owocowa dwudziestotorebkowa była. No i właśnie, ile za tę sagę? Ja się tutaj wspomogę moją teczką. I herbata saga na wolności cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast na więziennych barykadach pięć pięćdziesiąt. I to jest produkt, który zdrożał najmniej ze wszystkich, bo tylko o ponad lekko dziesięć procent. Więc tak to wygląda z herbatą. No, sagunia. U mnie w domu się zawsze piła saga. Nie wiem jak u was. Babcia jak po prostu kiedyś, wiecie, zarypała kluski śląskie, to poszła na chwilę na wokandę i tam nauczyła się pić sagowy czaj. No. No to teraz mamy wodę. I woda również była napisana, że to jest konkretnie ta niegazowany żywiec. Niegazowany żywiec na wolności dwa złote i czterdzieści siedem groszy. W kantynie więziennej więźniowie muszą trochę więcej zapłacić. trzy dziesięć. trzy dziesięć i to jest tam lekko ponad dwadzieścia pięć procent. Kurczę, za coś takiego dwadzieścia pięć procent w ogóle myślę, że obiektywnie wam powiem. Moim zdaniem wiadome, że te produkty muszą być droższe. No to nie ulega w ogóle żadnej wątpliwości i nie podlega żadnej dyskusji. Ale też się tak zastanawiałem w sumie o ile. No ale jeżeli chodzi o takie dobra jak ciastka, no to bez przesady, no ktoś przewinił, no to tych ciastek, no wiemy o co chodzi. Więc ciastka, no trzydzieści procent, ale już woda to tak raczej bez przesady. Dobra, bo, bo was interesuje mit. No a teraz coś, co mam wrażenie, że właśnie jest bardzo, ale to bardzo często w zakładach karnych przygotowywane, czyli tak zwane zupki chińskie. Zupki chińskie w ogóle, nie wiem o co chodzi, ale mam wrażenie, że ostatnio cały czas ludzie to konsumują. Gdzie nie wejdę, to jakoś ten zapach tych zupek chińskich mi się gdzieś w głowie unosi, przypomina. Ostatnio byłem w galerii handlowej, wszedłem do sklepu i nikogo nie było, to było dosyć późno i pani wychodząc ze swojej kantyny, normalnie jak otworzyła drzwi, to jakbym na chwilę przeniósł się do Tokio, do jakiejś galerii w Tokio. Dziwne to było. Złoty czterdzieści siedem na wolności, dwa sześćdziesiąt w więzieniu. A to jest, moi drodzy, najdroższy produkt, jeżeli chodzi procentowo, bo ponad siedemdziesiąt pięć procent drożej jest w więzieniu. Ale myślę, że właśnie dlatego, żeby na chwilę chociaż odpocząć od tego więziennego jedzenia. Co ciekawe, Niedawno na kanale Bez Tajemnic podcastowym rozmawiałem właśnie z więźniem, który mówił mi o realiach, co tam się w tym więzieniu dzieje. Jeżeli chcecie posłuchać, to koniecznie wbijcie Bez Tajemnic podcast. No i kolejną rzeczą będzie ser topiony Lactima Gouda, dokładnie w tej samej gramaturze, sto trzydziestogramowy. I moi drodzy, mamy po raz kolejny dowód na to, że te produkty, tak zwane półprodukty, one będą dużo droższe, a to dlatego, że są łatwe w obsłudze, nie trzeba nic zbytnio robić, a nadają trochę innego smaku. Więc teraz mamy, ile ten yy, Lactima mamy tu? trzy dziewięćdziesiąt sześć na wolności, czyli niespełna cztery złote. Natomiast w więzieniu to sześć złotych i osiemdziesiąt groszy. Jest naprawdę bardzo duży przeskok i to nam daje jako drugi najdroższy produkt z tych, które w dzisiejszym filmie się pojawiły, ponieważ mamy tutaj siedemdziesiąt ponad procent drożej. No to po serze wchodzi ketchup. Król kaszanki, ale w takim więzieniu, Boże, musi człowiek cierpieć i, i po prostu tak tęskno mu za choćby taką właśnie dobrą polską y, kaszanką. Ketchup Kotlin. Podałem przed chwilą serek Lactima, że będzie dużo droższy i jest, był rzeczywiście dużo droższy. Natomiast ketchup Kotlin sześć złotych i pięćdziesiąt osiem groszy tutaj na wolności w kantynie więziennej siedem złotych i pięćdziesiąt groszy, czyli mamy tutaj prawie blisko czternaście procent drożej. Na sam koniec, oczywiście, moi drodzy, porównamy sobie wszystko, o ile tak naprawdę było łącznie drożej. Także poczekajcie do samego końca, już praktycznie jesteśmy na mecie. No i to, czego właśnie się dowiedziałem z tych podcastów, to, moi drodzy, to, że kawa to jest absolutnie produkt no topowy, topowy, najbardziej pożądany. Z kawą można naprawdę bardzo dużo zrobić i oczywiście tytoń, ale tytoniu nie wziąłem dzisiaj pod uwagę, a właśnie kawę. Kawę Prima w bardzo dużej gramaturze, w pięciuset gramach. I za taką kawę płacimy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem my na wolności. Natomiast w więzieniu nie ma wiadomo tam dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bez przesady, są po prostu stałe cenówki dwadzieścia cztery złote. Więc tutaj jest tam cztery ziko drożej, a to nam daje ile? Oj, tym moim wzrokiem tępym dwadzieścia procent. dwadzieścia procent drożej za taką kawę. To uważam, że to jest znośny wynik. I ostatnie. No i po kawie, żeby sobie dosłodzić, równie ważny, no wydaje mi się, składnik w więzieniu. Nie tak mocno istotny jak choćby herbata, czy kawa, czy tytoń, ale też raczej, raczej potrzebny. A mianowicie cukier. pięć złotych i siedemdziesiąt osiem groszy płacimy tutaj na wolności, natomiast więźniowie zakładu karnego siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. I to w efekcie daje nam niespełna trzydzieści Drożej. Czyli werdykt jest taki, że wszystkie produkty w więzieniu są droższe. No to teraz zobaczmy, ile zapłacę tu, ile zapła- ktoś zapłaci tam i procentowo. No to teraz już mogę się posiłkować moją ukochaną deską. I mamy tutaj, moi drodzy, wyszczególnione. Na wolności za te wszystkie produkty musimy zapłacić sześćdziesiąt dwa złote i dwadzieścia dziewięć groszy. Na więzieniu, no strzelajcie, tak jak patrzyliście na te wszystkie ceny, to ile wam się wydaje? No tak chyba można byłoby stwierdzić, że koło osiemdziesięciu. Dobrze! osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. I łącznie to nam daje, że w zakładzie karnym ceny są droższe, uśredniając te produkty, które dzisiaj wzięły udział w tym filmie o trzydzieści dwa procent i czterdzieści pięć setnych. Bardzo ciekawe. Nie będę, moi drodzy, tego ukrywał. W drugim filmie, który zobaczycie z tej serii, z serii więziennej, powiem wam o produktach higienicznych, jak one wypadają, bo tam też jest naprawdę bardzo ciekawie i chyba dysproporcja będzie trochę większa. No, co mówiłem? <laughs> Także jak sami widzicie, drożej w więzieniu niż na wolności, więc też trzeba się mocno zastanowić, co tam się w życiu robi. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Było mi niezmiernie miło gościć na waszych telewizorach, smartfonach, monitorach, gdziekolwiek to oglądacie. Bądźcie zdrowi. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. No, a ja mam tutaj już wszystko wypisane, także kto został do samego końca, to naprawdę będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem produktów. Bardzo ciekawe. Ja kończę. Wy odpalcie nowy film, zasubskrybujcie, żebyście go nie pominęli. Pierwszy i drugi. Do następnego, pa pa!